Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na konferencji prasowej tutaj wspólnie z panem posłem Januszem Cieszyńskim. Zaprosiliśmy Państwa, ponieważ no, chcieliśmy podsumować trochę to, co się dzieje w ostatnich tygodniach i miesiącach od czasów przejęcia władzy w naszym kraju przez koalicję trzynastego grudnia, koalicję Donalda Tuska i jak wygląda, eta, jak wygląda realizacja obietnic i zapowiedzi programowych tejże właśnie koalicji, ponieważ przed piętnastego października składano różne obietnice, bardzo często e, kreowano niestworzoną rzeczywistość przed obywatelami, kreślono bardzo e, kolorowe e, wizje przed naszymi rodakami. Natomiast po przejęciu władzy trzynastego grudnia przez Donalda Tuska i jego akolitów nagle okazało się, że wszystko jakoś idzie inaczej. Decyzje są e, podejmowane zgoła na odwrót wobec tego, co obiecywano, co zapowiadano. Tak było w przypadku chociażby dobrowolnego zusu. Miał być dobrowolny ZUS, a jest podwyżka zusu o ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, przymusowa w dodatku dla każdego przedsiębiorcy. Miała być, szanowni państwo, obniżka cen paliw do pięciu złotych dziewiętnastu groszy, co sam obiecywał Donald Tusk, a jest podwyżka, podwyżka opłaty paliwowej o trzynaście ponad procent. Jeżeli chodzi o na przykład obietnicę podwyżki wynagrodzenia dla nauczycieli, tu również Donald Tusk obiecywał tysiąc pięćset złotych podwyżki do wynagrodzenia zasadniczego, a okazuje się, że po wyborach, wtedy kiedy przejął już władzę, ta podwyżka realnie, tą, którą daje rząd Donalda Tuska, wynosi niecałe, uwaga, niecałe pięćset złotych. Koalicja trzynastego grudnia, Platforma Obywatelska, Trzecia Droga, która miała być nową jakością, alternatywą, Lewica, szły również pod takim hasłem: nic co dane nie zostanie odebrane. I proszę Państwa, może i byłoby w tym dużo racji. My nawet przyklasnęliśmy i cieszyliśmy się z tego, że dobre programy będą realizowane, kontynuowane. Nic z tych rzeczy. Po trzynastego grudnia dobre rozwiązania są likwidowane, ograniczane. Jednym z takich programów, który został zlikwidowany, jest chociażby program kredytów dwuprocentowych dla młodych ludzi, którzy wykorzystywali te środki na nabycie swojego pierwszego mieszkania. Kolejnym programem, który został w znaczący sposób ograniczony, to jest, szanowni państwo, również program tarcz energetycznych, który normalnie miał obowiązywać przez cały rok, a Donald Tusk i koalicja trzynastego grudnia przewidziała zamrożenie cen za energię elektryczną, ciepło i gaz tylko do końca czerwca. Po czerwcu, po wyborach samorządowych i europejskich, niech się dzieje już co chce, niech ludzie sobie sami radzą. Podwyżki będą sięgały nawet czterdziestu do pięćdziesięciu Procent. Zapowiadano też, szanowni państwo, odpolitycznienie. Takie było hasło Platformy Obywatelskiej spółek Skarbu Państwa. I co się dzieje? W pierwszych dniach tak naprawdę obserwujemy już, w pierwszych dniach rządów koalicji Tuska obserwujemy już tak naprawdę skok na stołki w spółkach. Partyjni działacze, kandydaci z list Trzeciej Drogi, Lewicy, Platformy Obywatelskiej ochoczo podwinęli rękawy i startują oczywiście, zabiegają o względy polityków koalicji rządzącej po to, aby zajmować kolejne stanowiska w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Bardzo często są to osoby bez żadnego przygotowania, doświadczenia w biznesie czy w sektorze energetycznym, bo również o takie spółki chodzi, w których dzisiaj zasiadają powoli i do nich są kierowani działacze partyjni Platformy Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy. Ale to tylko kilka zarzutów i konkretnych oszustw, z jakimi mamy do czynienia z ostatnich tygodni rządów koalicji trzynastego grudnia, bo dzisiaj pojawia się kolejna sprawa, która dotyczy już bezpośrednio najmłodszych dzieci, którzy, które liczą na jedną bardzo ważną i przydatną dla nich rzecz, ale o tym już pan poseł Janusz Cieszyński.
<clears throat> Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy się podczas konferencji prasowej dowiedzieć, co dalej z programem Laptop dla ucznia. Dlaczego ten program jest taki ważny? W ramach badań, które były prowadzone już po powrocie uczniów do szkół po pandemii, okazało się, że ponad połowa nauczycieli zgłasza braki sprzętowe. Braki sprzętowe, które uniemożliwiają nam zaproponowanie młodym ludziom szkoły przyszłości, szkoły, w której będzie można się uczyć o sztucznej inteligencji, o nowych technologiach, o tym, jak się odnaleźć w współczesnym świecie. I warto też pamiętać o tym, że wiele badań, także prowadzonych przez Eurostat czy ekspertów zagranicznych, wskazuje, że w Polsce poziom kompetencji cyfrowych, i tutaj mowa o tych najbardziej podstawowych kompetencjach, wciąż odstaje od tego w zachodniej Europie. Prawo i Sprawiedliwość miało pomysł na to, jak to zmienić. W Krajowym Planie Odbudowy przewidzieliśmy zakup siedmiuset trzydziestu pięciu tysięcy laptopów, które miały trafić do uczniów. Zrealizowaliśmy pierwszą część tego programu. W ubiegłym roku trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące sztuk sprzętu trafiły do uczniów. Ja tylko przypomnę, że to jest obietnica dwukrotnie złożona przez Donalda Tuska, ani razu niedotrzymana, którą rząd Prawa i Sprawiedliwości zrealizował. I to się, szanowni państwo, odbyło naprawdę bez potknięć, bez wątpliwości. Kupiony został sprzęt światowych marek od renomowanych dystrybutorów i wszystko jest zrealizowane tak, jak być powinno. I teraz, szanowni państwo, dowiadujemy się, że z powodu wątpliwości Komisji Europejskiej ten program może zostać skasowany.
Nasi oponenci mówią, że nie ma na niego pieniędzy, podczas gdy sami jeszcze kilka tygodni temu ogłaszali, że przygotowali budżet, w którym pieniądze są dosłownie na wszystko. Nasi oponenci mówią, że problemem jest Krajowy Plan Odbudowy i brak środków europejskich, ale w piśmie, które otrzymało Ministerstwo Cyfryzacji z Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej, jest jasno wskazane, że tak naprawdę chodzi o uzupełnienie pewnych dokumentów, o wprowadzenie modyfikacji, a czas na rozliczenie tych tak zwanych kamieni milowych jest do trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pani minister Nowacka zapowiedziała, że nie będzie prac domowych i postanowiła zacząć od siebie, bo to ona nie przygotowała uaktualnienia specyfikacji sprzętu, nie zrealizowała zmian w tym rozporządzeniu, więc Ministerstwo Cyfryzacji, nawet gdyby chciało, nie może ogłosić stosownego przetargu. Szanowni Państwo, to jest projekt, moim zdaniem, na miarę fabryki Intela, na miarę C P K, na miarę energetyki atomowej, bo to jest, szanowni Państwo, projekt, który dotyczy przyszłości młodych Polaków. To jest projekt, za którym głosowało ponad czterystu posłów w poprzedniej kadencji, w tym naczelna krytyczka tego projektu, pani minister Nowacka oraz jej zastępczyni, pani minister Lubnauer. Wtedy wiedzieli, że to jest droga w przyszłość. Dzisiaj próbują się z tego wykręcić, a rolą Prawa i Sprawiedliwości jako konstruktywnej opozycji jest to, aby do tego nie dopuścić. My tej sprawy tak nie zostawimy i będziemy pilnowali, żeby młodzi ludzie nie ponieśli negatywnych konsekwencji decyzji rządu Donalda Tuska. Dziękuję bardzo.
A więc, szanowni państwo, wszystko wskazuje na to, że jest po laptopach. Po laptopach kolejny program, cenny program, który miał służyć dzieciom, młodzieży, nauczycielom i przyczyniać się do informatyzacji polskiego społeczeństwa, do lepszego dostępu do nowoczesnych narzędzi, do internetu, będzie najprawdopodobniej zarzucany i zlikwidowany. Apelujemy do rządu Donalda Tuska, do pani minister Nowackiej, aby tego nie robiła. To jest program, na który czekają nauczyciele, na który czekają dzieci, młodzież. Mamy nadzieję, że będzie on kontynuowany i będziemy bardzo mocno naciskali na to, aby z tego programu nie rezygnować.